Siema, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. A więc mianowicie, jak sami wiecie, zaczęła się jakby FIFA siedemnaście, czyli FIFA Mobile. Ym, jakby nie skończyła się i nadal jest FIFA i będzie nadal FIFA piętnaście Ultimate Team New Season, którą nagrywałem dosyć często na moim kanale. I teraz tak, mam takie najlepsze karty w klubie, posprzedawałem, bo stwierdziłem, że ja ym, czasami sobie jeszcze pogram w FIFA piętnaście yy, New Season, ale to już tak nie tak często jak FIFA Mobile oczywiście. Yy, I teraz tak, słuchajcie, posprzedawałem te najlepsze, mam na koncie ponad czterdzieści milionów, tak powiem, ponad czterdzieści milionów mam. Yy, mam te słabsze takie karty, po dziewięćdziesiąt overall, po, oczywiście jak tocy były po wszystkie były po sto, mam też po osiemdziesiąt overall, tak no wiecie, w takim odstępie mniej więcej. Kilka informików i teraz zrobimy tak. Ja przez ten okres czasu, w którym będę miał te coinsy, będą one na sprzedaż. Teraz wam się pojawiły właśnie przed sobą ceny, za ile milion czy tam ileś tam jakaś cena kosztuje. Ja jeszcze tego nie wiem, bo yy, teraz, gdy nagrywam ten odcinek, yy, jeszcze nie zastanawiam się nad cenami, bo jeszcze mi się wszystko nie posprzedawało, ale wy już to macie przed sobą, widzicie ceny. I mianowicie, jeżeli ktoś, bo jeszcze po tym, gdy mi się, po, zrobimy tak, po tym, gdy mi się skończą już te coinsy, gdy wszystkie, czyli na przykład wydam na kupno, albo po prostu gdzie już nikt nie będzie chciał kupować, czyli po prostu wtedy, gdy będzie przestój, albo mi się skończą coinsy, albo ktoś nie ch-, yy, ktoś, źle to powiedziałem, wszyscy już nie będą chcieli kupować tych coinsów ode mnie, yy, wrzucam odcinek z konkursem właśnie na te pozostałe tocy, które mam. I teraz tak, jeżeli ktoś kupi ode mnie obojętnie jaką ilość coinsów, ja tam wam pokażę, yy, właśnie widzicie, ile można najmniej kupić, ile można najwięcej kupić coinsów, oczywiście to najwięcej to wszystkie. Yy, no ale tam macie wszystko rozpisane, ja jeszcze tego nie wiem. I jeżeli ktoś kupi ode mnie coinsy, kupi ode mnie coinsy, e, to automatycznie w odcinku konkursowym z totsami, który będzie po tym, gdy mi się skończą coinsy, ym, automatycznie wygrywa jakąś kartę specjalną. Automatycznie. Z automatu, jeżeli ktoś kupi, wygrywa kartę specjalną. Jeżeli ktoś yy, na przykład nie kupił ode mnie coinsów, yy, A będzie chciał brać udział, to oczywiście może brać udział w konkursie, no ale wtedy, jak mówię, nie wygra już na sto procent. W sensie wygra, może wygrać kartę specjalną, ale nie będzie miał tego, nie będzie miał tego zagwarantowanego yy, w odróżnieniu od właśnie osób, które yy, kupiły ode mnie coinsy. I tak to mniej więcej będzie wygl- wyglądać. <clears throat> Przepraszam bardzo. Ale i teraz jak to będzie wyglądać? W linku, w linku, <laughs> co ja gadam? W opisie macie link do mojego Facebooka. Dodajcie mnie do znajomego i tam najpierw przy dodawaniu napiszcie, że, yy, że to wy jesteście z mojego kanału, żebym ja też wiedział, kogo dodaję, yy, że chcecie kupić coinsy. I tam się wszystko zgadamy, jak to zrobimy. Od razu podkreślam, kupno jest tylko PaySafeCard, za pomocą PaySafeCard. Tylko tak będzie można u mnie kupić te coinsy. Yy, no i tak to mniej więcej będzie wyglądać, tam się już bardziej zgadamy. A więc yy, przeczytajcie też opis, bo tam też będą różne informacje. Yy, macie link do mojego Facebooka, pododawajcie mnie te osoby, które będą chciały kupić. No ale mówię, nie trzeba kupować tych coinsów, no ale ja generalnie zachęcam, bo jeżeli yy, kupicie ode mnie obojętnie, obojętnie jaką, obojętną ilość coinsów, to już macie zagwarantowane wygranie jakiejś karty specjalnej. A tak no nie macie, ale możecie wygrać, to nie skreśla oczywiście waszych szans, ci, którzy nie kupią, ale tak już naprawdę możecie kupić, yy, przepraszam bardzo, yy, wygrać, no naprawdę przyzwoite karty, bo to są karty powyżej dziewięćdziesięciu overall i mniej. Więc no zachęcam do kupowania. Jakbym czegoś zapomniał też e, powiedzieć, to dodam to w opisie. Myślę, że niczego nie zapomniałem. Chciałbym Wam również podziękować, już nie pamiętam, czy w tamtym odcinku ja Wam dziękowałem za pół tysiąca widzów. Słuchajcie, jest to coś niesamowitego. Nigdy nie sądziłem, że takie coś mi się w ogóle uda osiągnąć, jakiś sukces. No nie mówię o to jakimś wielkim sukcesie, no ale ja nawet o tylu osobach nie sądziłem, że zobaczę na moim kanale. No, więc generalnie tak to wygląda. A więc podsumowując, yy, robię konkurs, oczywiście to są coinsy do FIFA piętnaście Ultimate Team New Season FIFA piętnaście z designem szesnastki. I jeżeli osoba kupno coinsów będzie, ja wam jeszcze nagram filmik z y, konkursem, kiedy już, czy jeżeli automatycznie się wrzuci filmik, jeżeli ja wrzucę filmik z konkursem, to znaczy, że już kupno coinsów jest niemożliwe, więc zachęcam was też do jak najszybszego właśnie tego kupna.
bo możecie po prostu nie zdążyć, ja z tym nic nie poradzę. I wtedy, i wtedy kontaktujecie się ze mną na, przez Facebooka, jeżeli ktoś będzie chciał kupić coinsy. Yy, tam wszystko yy, przegadamy, ja wam tam popiszę co i jak będzie trzeba zrobić. Yy, I teraz tak. Yy, ceny macie podane oczywiście. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś kupi coinsy, obojętnie jaką ilość, automatycznie wygrywa kartę specjalną w, yy, w odcinku, w którym wrzucę, gdy już nie będę miał żadnych coinsów na koncie. Automatycznie wrzucam odcinek i ta osoba, będzie oczywiście losowana nagroda dla niego w postaci jakiejś tam karty specjalnej, yy, będzie już na sto procent wygra jakąś kartę specjalną. Nie jest powiedziane jaką, ale na sto procent wygra jakąś taką z wyższej półki. Yy, a jeżeli os- jakaś osoba nie będzie chciała kupić coinsów, yy, to może również brać udział w konkursie. Wszyscy mogą brać udział, ale już wtedy, gdy nie kupi ode mnie coinsów, nie ma zagwarantowanej na sto procent nagrody. Mo- może wygrać, oczywiście może, ale już nie ma tego zagwarantowanego. Myślę, że wszystko jest zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie yy, w komentarzu. Yy, jak już jeszcze raz powtórzę, przeczytajcie opis, tam jest link do mojego Facebooka, dodajcie mnie, napiszcie, ile chcecie kupić i tak to by wyglądało. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za pół tysiąca. Zachęcam do kupowania coinsów. Yy, nagrody są naprawdę fajne. Yy, no i to by było na tyle. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.